Analiza ABC. Mamy zadanie. Są tutaj podane wyroby: marchew, ziemniaki, pietruszka, burak, seler i kalafior i ich miesięczna wielkość sprzedaży w kilogramach. I tak w miesiącu sprzedało się 800 kg marchwi, 1450 kg ziemniaków, 450 kg pietruszki, 90 kg buraków, 300 kg selera i 350 kg kalafioru. W pierwszym kroku musimy ułożyć te towary od największej ilości wydań do najmniejszej. Po lewej mamy treść zadania, a po prawej mamy już ułożone towary. Największą wielkość sprzedaży w ciągu miesiąca miały ziemniaki 1450 kg. I tak oto zapisałam je tutaj w pierwszej pozycji. Później marchewka 800 kg, pietruszka 450, kalafior 350, seler 300 i burak 90. Ułożyłam wszystko włącznie z liczbami porządkowymi. Przepisywałam tak samo, jak było w zadaniu. W drugim kroku należy policzyć udział procentowy wielkości wydań. Liczy się go ze wzoru miesięczna wielkość wydań towaru pierwszego dzielona przez razem razy 100. Musimy zsumować wielkość wydań, aby mieć tą pozycję razem. Czyli dodajemy 1450 plus 800 plus 450 plus 350 plus 300 plus 90 i mamy 3440. I tak oto liczymy pierwszy udział procentowy. Ja już tutaj mam zapisany wynik, ale zapiszę Wam obliczenie. Czyli pierwszą pozycję, tą 1450, dzielimy przez to, co wyszło nam razem, podzielić przez 3440 i razy 100 i da nam tą razy 100. Czyli zapiszemy może tu na dole 1450 dzielone przez razem, czyli przez 3440 i razy 100 da nam 42,15. I tak kolejno, czyli w drugim mielibyśmy 800 dzielone przez 3440 i razy 100 i dałoby nam 23,26. Czyli 800 dzielone przez 3440, czyli przez razem i razy 100 I mamy wtedy 23,26. Dla trzeciego, dla pietruszki, byłoby to 450, zapiszę u góry może, 450 dzielone miesięczna wielkość sprzedaży, czyli 450 dzielone przez razem, czyli przez 3440 i razy 100. I dla pietruszki wyszłoby 13,08. Gwarantem tego, że to wszystko tutaj policzyliśmy dobrze, jest 100% w pozycji razem, czyli jeżeli tu na końcu wyjdzie 100, to znaczy, że jest dobrze. Żeby tu wyszło 100, to trzeba to wszystko zsumować, czyli 42,15 plus 23,26 plus 13,08 plus 10,17 plus 8,72 plus 2,62 musi wyjść tutaj na dole 100%. I wtedy wiemy, że zadanie zrobiliśmy dobrze. Przechodzimy w dół i liczymy skumulowany udział procentowy. Ja go nazywam dodany, dlatego że pierwszy udział procentowy przepisujemy taki sam, czyli 42,15. A później do pierwszego dodajemy drugi, czyli do tego dodajemy 23,26 i wychodzi nam 65,41. Później do 65,41 musimy dodać 13,08 i wyjdzie nam 78,49. Do 78,49 dodajemy 10,17 i wychodzi 88,66. I znów do tego dodajemy 8,72, daje nam 97,38. I do tego dodajemy 2,62 i daje nam to 100%. I tak jak widzicie, tutaj już mamy to samo, co przed chwilą policzyłam, zapisane. Czyli jak mamy już skumulowany udział procentowy wielkości sprzedaży, możemy podzielić na grupy ABC. Grupa A jest od 0 do 80%, grupa B od 80,01 do 95% i grupa C od 95,01 do 100%. I tak jak widzicie, do pietruszki tutaj mamy 78,49, czyli znajduje się to w pierwszym przedziale, są grupy A. Później jest 88,66 i to jest w przedziale drugim, czyli grupa B. I ostatnie, powyżej 95,01 mamy grupę C.
I gdy mamy już analizę ABC, możemy zrobić analizę XYZ. To jest ta sama tabelka, tylko pojawiają się w niej dwie nowe kolumny. Dzienna wielkość sprzedaży i grupa XYZ. Musimy wiedzieć, ile dni w miesiącu pracował sklep. W tym zadaniu akurat 20 dni. Czyli w miesiącu sprzedał 1450, a chcę wiedzieć, ile sprzedaje w ciągu dnia. Czyli to 1450 dzielę na 20 dni. I tak wyszło mi 72,5. 800 dzielone na 20 dni dałoby 40. 450 na 20 dni 22,5. 350 na 20 dni 17,5. 300 dzielone na 20 dni 15 i 90 dzielone na 20 dni 4,5, czyli to dzielone na 20 dni z zadania 20 dni wychodzi mi dzienna wielkość sprzedaży, czyli ten sklep w ciągu dnia sprzedawał tyle kilogramów średnio. I grupa XYZ, która zawsze wynika z zadania. I tak mamy tutaj. Do grupy X należą towary, których dzienna wielkość sprzedaży wynosi powyżej 40 kg. I powyżej 40 kg jest tylko pierwszy produkt. 72,5x, bo Y już jest w drugim przedziale. Do grupy Y należą towary, których dzienna wielkość sprzedaży znajduje się w przedziale 40-15, czyli równe 40 to już jest Y. I równe 15 to również jest Y. I do grupy Z należą towary, których dzienna wielkość sprzedaży jest mniejsza niż 15 kg. I dlatego tu jest grupa Z, bo mniej niż 15 mają buraki, bo sprzedały się tylko w ilości 4,5 kg w ciągu dnia. I na samym końcu możemy jeszcze zapisać te towary w takiej formie tabelki, gdzie mamy magazyn i mamy określone przedziały w magazynie. Grupa A ma leżeć w tym pasku, grupa B w tym, grupa C w tym i grupa X, Y i Z. I tak, do grupy AX należą ziemniaki, czyli tutaj byłyby ziemniaki. Grupa AY to marchew, czyli tu A, a tu Y. Tu będzie leżeć marchew. AY pietruszka również, czyli tu też pietruszka.
BY kalafior, czyli grupa B i Y kalafior, CY seler, grupa CY seler i CZ burak. I tutaj mamy gotowe całe zadanie. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzu, postaram się odpowiedzieć na wszystkie. Dziękuję.